Witam Państwa z naszego bezpiecznie zaaranżowanego studia. Dzisiaj w wyjątkowych okolicznościach jest również z nami Ryszard Rembiszewski. Witaj, Ryszardzie.
Dzień dobry, witam serdecznie Ciebie, Kasiu, i witam również wszystkich Państwa, bo tak jak powiedziała Kasia, T V Okazje zachowują wszystkie środki ostrożności, dlatego i nasze dzisiejsze spotkanie jest spotkaniem trochę nietypowym. Okoliczności są wyjątkowe, ale również i rozwiązanie, które za chwilę Państwu przedstawimy razem z Kasią. Zapraszam.
A tym rozwiązaniem jest Nano Complex trzy. To jest preparat do zadań specjalnych. W pełni naturalny, stworzony i wyprodukowany w Polsce. Zawiera cząsteczki nanozłota, nanosrebra i nanomiedzi. Chroni, pielęgnuje i dezynfekuje nie tylko ręce, ale wszystkie części ciała, łącznie z twarzą, okolicą ust, okolicą nosa. Również można zdezynfekować ubrania, można zdezynfekować zabawki. Jest w pełni bezzapachowy, bezpieczny dla dorosłych, dzieci i zwierząt. To jest preparat do zadań specjalnych. W przeciwieństwie do mm, innych preparatów na bazie alkoholu, Nano Complex trzy pozostawia warstwę ochronną o wydłużonym działaniu. Po odparowaniu wody cząsteczki nano srebra, nanozłota i nanomiedzi tworzą warstwę ochronną, która chroni nas przed bakteriami, grzybami i wirusami. To jest naprawdę wszechstronny preparat, który powinien znaleźć się w każdym domu.
Proszę Państwa, on chroni, pielęgnuje i dezynfekuje, ale ten Nanocomplex trzy, ja go mam tu, u siebie w domu. Kasia ma w studiu. I to jest bardzo ważne, bo ten preparat trzeba mieć przy sobie w obecnych czasach przez cały czas. Dlaczego? Dlatego, że Nanocomplex trzy to są trzy w jednym. Nanocząstki srebra, nanocząstki złota i nanocząstki miedzi. To jest bardzo ważne. Tak jak powiedziała Kasia, nie tylko dezynfekuje ręce, ale również możemy go używać na całe ciało. I to bez żadnego lęku, bo to jest bardzo bezpieczny preparat, proszę mi wierzyć.
Oczywiście tak, jest w pełni bezpieczny, może być używany przez alergików, może być używany przez dzieci i to wielokrotnie w ciągu dnia, bo w przeciwieństwie do preparatów na bazie alkoholu nie wysusza skóry, ale wręcz ją nawilża. Skóra staje się miękka i gładka. Także dla osób, które mają problemy skórne, Nano Complex trzy świetnie się sprawdzi do łagodzenia objawów, na przykład łuszczycy albo na przykład atopowego zapalenia skóry, właśnie dzięki tym nanocząsteczkom, które są dziesięć tysięcy razy mniejsze od grubości włosa i tak skutecznie działają. Działają likwidując bakterie, likwidując grzyby, likwidując wirusy, ale również na różnego rodzaju otarcia, rany czy zadrapania. Świetnie przyspiesza gojenie się tych, tych zmian dzięki właśnie nanosrebru, nanozłotu i nanomiedzi.
A więc tak, wirusy, bakterie i grzyby precz. Dzięki Nano Complex trzy. Kompleks trzy, a więc nano srebro, nano złoto i nano miedź. Kasia wspaniale dezynfekuje, nawet teraz użyła Nano Complex trzy do maseczki. A więc to świadczy tylko o tym, że ten preparat jest bardzo, bardzo bezpieczny.
Tak.
On chroni nie tylko nas, ale i naszych bliskich. To jest bardzo, bardzo ważne.
Zapewnij sobie dodatkową barierę ochronną z Nano Complex trzy. Wystarczy spryskać ją z dwóch stron i już po stu osiemdziesięciu minutach ta bariera ochronna jest zapewniona. Czyli na przykład wieczorem wystarczy spryskać maseczkę, a rano można jej używać ze zwiększoną ochroną z cząsteczkami nanosrebra, nanozłota i nanomiedzi. To jest właśnie kompleks trzech składników Nano Complex trzy. Dodatkowo preparat jest w pełni bezpieczny. Mówiłeś bezpieczny, to ja udowodnię, że jest bezpieczny. Można pryskać w okolicy ust, w okolicy nosa. To jest preparat w stu procentach naturalny i ma tylko cztery składniki. Woda, nanosrebro, nanozłoto i nanomiedź. Świetnie sprawdzi się naprawdę w każdym domu. I dla dzieci, i dla dorosłych, i dla zwierząt. Chroni, pielęgnuje i dezynfekuje. To jest właśnie kompleks tych trzech składników. Nanosrebra, nanozłota i nanomiedzi. Produkt wszechstronny, wyjątkowy, jakiego nie spotkacie nigdzie indziej.
Proszę Państwa, jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz. To jest bardzo wygodne opakowanie. To nie jest żaden płyn, który się rozleje. To jest po prostu spray. Spray, który jest bardzo wygodny w użyciu. Jest to opakowanie, które się zmieści wszędzie. I w torebce damskiej, i w plecaku. Można go mieć przez cały czas przy sobie, bo on dba o bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo moje i moich bliskich.
Świetnie powiedziałeś, bo teraz e, Kwestia bezpieczeństwa jest bardzo ważna, bo chcemy zapewnić bezpieczeństwo sobie i naszym najbliższym. I takie poczucie bezpieczeństwa możecie, drodzy Państwo, zapewnić sobie z Nano Complex trzy. Tak jak powiedziałeś, zmieści się wszędzie, nawet w takiej małej torebce. Telefon, karta kredytowa i Nano Complex trzy i jesteśmy bezpieczni. Nie tylko w torebce, warto dać na przykład dziecku do, do plecaka i mieć pewność, że zawsze ma preparat, który chroni, pielęgnuje i dezynfekuje. Likwiduje grzyby, bakterie i wirusy. Chowamy do plecaka, mamy pewność, że nasze dziecko ma ochronę, której potrzebuje. A jak już mówimy o dzieciach, to jeżeli chcemy zdezynfekować zabawki, świetnie Nano Complex trzy również się e, sprawdzi. Wystarczy Nano Complex trzy, aby zapewnić ochronę przed grzybami, wirusami i e, bakteriami. Jest tak bezpieczny, że można nawet e, smoczek spryskać i dać, e, dać dziecku, ale świetnie sprawdzi się również w podróży. E, Jeżeli na przykład e, chcemy zdezynfekować toalety hotelowe, pryskamy, zostawiamy i za pewien czas ta woda odparuje, nanocząsteczki złota, miedzi i srebra pozostaną, a my mamy pewność, że ta toaleta i środowisko, w jakim jesteśmy, jest całkowicie bezpieczne, pozbawione bakterii, wirusów i grzybów.
Nano Complex trzy, preparat zawierający trzy nanometale, nanosrebro, nanozłoto i nanomiedź. Skutecznie chroni, pielęgnuje i dezynfekuje skórę całego ciała, przede wszystkim skórę dłoni i twarzy, ale także ubrania, zabawki, telefony i inne przedmioty codziennego użytku. Likwiduje bakterie, pleśń i wirusy. Pozostawia na skórze i przedmiotach warstwę chroniącą przed mikrobami przez długi czas. Jest całkowicie bezpieczny dla dzieci, dorosłych i zwierząt. Nie czekaj już dłużej. Zamów dla siebie i swoich bliskich Nano Complex trzy. Specjalistyczny spray ochronny z nanosrebrem, nanozłotem i nanomiedzią.